Chillera utopia, nie? No tak. Chillera? Chillera? Chillera. Dzisiaj już profesjonalnie zajmujemy się łapaniem mrówek. No, to jest śmieszne, ale słychać dokładnie każdą renderowaną klatkę. Dosłownie. Minęło trochę czasu. Pora teraz wyjechać autem ze studia, żeby nagrać resztę odcinka. Batman, to nie twój dom. Idź do swojego domu. Batman.
Ojej. Tak. Potrzebuję miłości troszkę.
Wiecie, co jest śmieszne w przypadku Batmana? Batman to jest kot, który za bardzo nie żebra o jedzenie. Ona chce po prostu wziąć ją na rączki, poprzytulać. Chodźmy do słoneczka.
Do słoneczka.
No, to jest taki kotek właśnie. No, nawet jak się jej da jedzenie, to często nie chce za bardzo jeść. Ona chce po prostu, żeby ją człowiek pomiział, poprzytulał, potulił. No, potrzebuje, tak? No.
Co masz tutaj?
Co to jest? Czy to kolejny kleszcz?
Nie, jakiś strupek chyba.
Pewnie się lała znowu. Jednak Dagmara mówi, przynieś może chrupki, damy jej chrupeczki. Damy jej też starą, chodź. Do nogi, chodź. Do kota się nie, na kota się nie gwiżdże, na kota się chrupkami rusza. Cici. Cici. Chodź. Chodź. Chodź, kocie, idź, idź, idź tam, idź, no, ty nie chcesz na zewnątrz? Nie chcesz na zewnątrz, kocie? Poszła, patrzcie. No nie bój się, przecież tam Dagmara jest. Dobrze. Wszyscy na zewnątrz, korzystajcie ze słońca. Koniec. Mati, ja myślę, że temu miejscu przyda się nowy porządek.
No tak jest git.
Ale patrz, patrz, co kot zrobił. No przecież to jest jakaś masakra. Ona jak znajdzie sobie miejsce, to to miejsce zaczyna przypominać ją.
Ale stary, po co sprzątać, jak za 2 dni kotek znowu przyjdzie, znowu się położy i tyle z tego będzie. No i będzie znowu trzeba. Jakby wiesz, to jest... Nie ma co powtarzać tej samej czynności w kółko. Tak musi już po prostu być i tyle, no.
Dużo jest prawdy w tym, co mówi Mati. W sumie po 2 dniach to rzeczywiście tak wygląda.
No tak, no tak, no. Nie wiem, co mówię.
Najgorsze dzisiaj dla mnie jest to, że jest dzisiaj niedziela. A to oznacza, że nic się nikomu nie chce, bo dookoła ludzie sobie grille robią, odpoczywają, a ja teraz na przykład pakuję kartę graficzną, bo mam do odesłania. Jej, jej, bezpieczeństwo, żeby dotarła w całości bezpiecznie. Wow. Jak ja nie lubię robić prania. Znaczy, pranie bardzo ładnie pachnie, ale strasznie nie lubię robić prania, bo mi się nigdy nie chce, bo to jest takie bez sensu, bo ubrania i tak się zaraz wezmą i ubrudzą. Niemożliwe. Zrobiłem tak pranie, że wypełniłem idealnie wszystkie żeberka. Przepiękne. To oznacza, że jedna rzecz z prania się udała. Teraz pora na te drobnice, które są najbardziej upierdolone. No i też ich wam nie będę pokazywać, bo to takie, wiecie, prywatne.
Myją się. Czytałem, że vlog bez 5 pompek nie jest vlogiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. Bo nie w każdym było. Wiecie, że ja tutaj maniakalnie podchodzę za każdym razem, patrzcie tu ja, do tematu światła, nie? Tutaj jest taka jedna żarówka i tej żarówki nie wymieniłem. Wiecie, jaki jest z nią problem? Otóż widać to trochę. Ona jest po prostu lekko migocząca. No lekko, bardzo mocno migocząca. Po prostu widzicie, jak moja ręka wygląda, jak się maluje, że tak powiem. Też kurde, to też migocze. W ogóle śmieszna beka, tu jest żarówka z tej strony, tak? A tu jest z tej strony tak. Tutaj jest tyle od ściany. To jest inaczej od ściany. Chodź. W ogóle ciekawi mnie, co tam jest. No tyle. Tyle widać. Więc nic nie widać. Widać, że tamta ściana z tą się równa, ale jako ciekawostka ta zabudowa jest zrobiona krzywo. Nie wiem, jak to zrobił ktoś, że tu jest tyle, a tu jest znacznie więcej. To z góry widać, jakie to jest krzywe, nie? To najlepiej byłoby całe skuć i zrobić to raz a porządnie. W ogóle tutaj w tym miejscu wydaje mi się, że jest rura spustowa z góry, dlatego ona tak jest zabudowana. A co się znajduje tutaj, to nie wiem, ale może ktoś to wymyśli, żeby było po prostu symetrycznie. Tylko widzicie, tutaj są takie małe ciupki na G9 i jeszcze nie znalazłem żarówki, która by na G9 nie migotała. Mati odkurzył kanapę, zrobił to jak taki detailer, eleganckie paseczki. Widziałaś, Dagmara? Jak ładnie zrobił? Pięknie. Szkoda, że jak tylko kotek wróci z nocnych eskapad, to sobie siądzie w swoim ulubionym miejscu, owinie się jakimś kocykiem i wróci z powrotem ten sam biały puch. Obsrajtuch. To jest ta rzecz, dlaczego mi czasami brakuje jakiejś muzyki we vlogach. Ja już muszę wyciszyć. Czasami jak coś robię, ja bardzo często lubię sobie puszczać muzykę. Czy to z radia, czy to z telefonu, czy z czegokolwiek, żeby sobie gdzieś tam leciała. Więc czasami jak ja sam oglądam te vlogi, to mi jest smutno, że nie ma co.
No bo syfu strasznie narobiłeś jak wyczyściłeś.
Syfu narobiłem, Dagmara, bo wyrzucałem rzeczy z odkurzacza. Ja tam będę sprzątać zaraz.
No i co teraz?
Dagmara, żeby coś...
I tego nikt nie posprząta do jutra, a otwierasz i się robi taka szałka.
Żeby posprzątać, trzeba zrobić czasem syf. Patrzcie, nawet mi się dostaje, jak sprzątam.
No bo...
No dobra, chodź, obstrajtów, no. Zobaczyła światło i przyszła. Co się tu pozmieniało się? No i zostawiasz już sierść, tak? Na świeżo wyczyszczonej kanapie, tak? I pewnie do miseczki. No Dagmara, chodź, chodź.
Gdzie?
No popatrz, no nie najgorzej to wygląda. W sensie, wiesz, na pierwszy rzut oka to wygląda, jakby to było takie upakowane.
No.
A wiesz, jakoś ta kanapa tak, wiesz, wypełnia to miejsce w tym miejscu, nie?
W aparacie jest to fajne.
Wtedy tam by można było zrobić taką strefę, jak Enigma kiedyś Jägermeisterem oblał dywanik, który tam leżał. Tylko ta szafka.
Trzeba ją z powrotem na górę zanieść.
No popatrz, widzisz co? Widzisz, jak to wygląda?
No.
Tylko co, wtedy tutaj pusto, to głupio. Trzeba by było jakiś stoliczek może wrzucić na środek.
No nie no, fotel. Jeden fotel, drugi fotel.
Bo że te fotele są takie przebrzydłe już.
No, pokrowce możemy jedynie do nich zamówić.
To są takie kadrowe zastanowienia, co by można było, jak tutaj zrobić. Przy okazji wymyliśmy wszystko ładnie. Tym razem ja więcej tutaj umyłem, Dagmara umyła w kuchni. Dagmara jest zmęczona dzisiaj. Zniszczona życiem. No i ja myślę, że lepiej będzie po prostu wrócić do tego jutro rzeczywiście, jak świeży umysł będzie. Bo to niby tutaj jest dużo miejsca, ale te wszystkie krzywizny, tak jak okna wychodzą.
Nie rozwijajmy go.
Nie, nie rozwijam, chcę go tylko przesunąć stamtąd, wiesz? Żeby zrobić trochę miejsca. W sensie dywan. Znaczy ja bym wziął młot i bym rozwalił po prostu kominek, bym go wyciął stąd zupełnie. Wtedy byłoby miejsce akurat, żeby ułożyć te rzeczy, które chcieliśmy ułożyć.
Czyli jak?
Bierzemy młota. Cicho, oni nie muszą wiedzieć, że nie mamy w ogóle planu na to, co robimy. Ja nie wiem, co my robimy. Przekładamy rzeczy, żeby posprzątać. Zaraz się okaże, że wróci wszystko z powrotem do tego samego układu, jaki był i nie będziemy nic zmieniać. Ale wtedy będzie głupio. Wiecie w ogóle, że to jest lampka, która powstała na filmiku? I ona cały czas jest w użyciu.
Chwilę przed katastrofą.
No.
Po katastrofie.
Czekaj, spoko, kupiłem taką zapasową, <laughs> więc jakby co to... Dobra, ja to poskładam. Nie.
Dziurę?
Nie dziurę, tylko pogiąłem, bo to jest przecież wszystko takie, wiesz, papier, plastik, kupa. A to jest sierść kota Marcello, który miał być tutaj przez tydzień, później przez 2 tygodnie, finalnie został pół roku.
Piotr, ale nie tylko Marcello ma czarną sierść, ona też ma ciemne kłaki.
Tak, ale ja nie czyściłem tej lampy jeszcze. To jest jedna z tych rzeczy, które chcę teraz posprzątać, żeby pozbyć się jakby tego człowieka z życia. Te vlogi są misiam ci oko. Te vlogi są właśnie terapeutyczne, bo widzisz, że podczas vlogów, nawet tych, które nie powstały finalnie, tylko użyliśmy tych przebitek na przykład przy filmach, no to jakby sprzątam te rzeczy, które zostały zniszczone albo zepsute nie przeze mnie. Więc to jest jeden z elementów, dlaczego ja tą sierść zostawiłem. Musiałem dojrzeć do tej decyzji po prostu na przestrzeni miesięcy.
Dobrze.
W skrócie, czasami lepiej wcześniej wyrwać chwasta, nim się rozrośnie wszędzie. Ja tego nie zrobiłem, nie posłuchałem się ludzi mądrzejszych ode mnie. No i mam. Piję teraz, co to się robi,
Co?
No, że masz w beczce miodu masz łyżkę dziekcu,
Jak sobie naważysz, tak pijesz, no.
Zostawmy to w tej wersji. W ogóle to chciałbym wam pokazać dość specjalne chipsy, których poprosiłem, żeby Dagmara nie jadła całych, bo Dagmara lubi zjadać całe paczki chipsów. To są chipsy, gdzie na Discordzie, na którego was serdecznie zapraszam, jest link w opisie. Jak rozmawiałem z ziomeczkami, to powiedzieli, że jak to chipsy o smaku jajek, jak to możliwe? A to normalnie patata frita con sabor a huevo frito. Jest tu...
Właśnie kogoś wyzwałeś w innym języku.
Nie, patrz, potato, sunflower oil, salt i coś tam, jakieś flavor enhancery. Czyli pewnie niezdrowe i beznadziejne.
Ale, uwaga, tak wyglądają chipsy, które kupiliśmy w Half Price. Kosztowały dużo, bo 14,99 za dużą paczkę, nie było małych paczek. Widzicie to? Tu jest jajko. Teraz jak takie chipsy wyglądają? Kurde, no jak wyglądają chipsy? No jak chipsy, nie? Bierzesz takiego chiperka i myślisz sobie, no tłuste jak nie wiem, no ale wygląda jak chips, nie? Zazwyczaj jak są chipsy w smaku jakimś konkretnym, nie wiem, krewetek albo o smaku kurczaka, to bardzo rzadko się zdarza, żeby takie chipsy rzeczywiście smakowały jak kurczak. Natomiast tutaj ja się mega zdziwiłem. To jest tak, jak robisz jajko sadzone i ci się przypali trochę to białko, jest takie lekko chrupiące, te rogi. To te chipsy dosłownie w ten sposób smakują.
Albo na spodzie, jak po prostu sobie spód przysmolisz trochę i to smakuje tak samo.
Dokładnie tak samo. To jest najbardziej przerażające, bo to w końcu jest chips. A ten chips smakuje. <laughs>
Było ich chyba więcej smaków. Takich różnych z tej marki.
Możliwe, ja bym z chęcią spróbował więcej tych smaków, tylko to jest przerażająco tłuste, to się aż świeci. No zobaczcie na to. No świeci się jak psu jajca.
Jeszcze jednego.
I smakuje jak jajca.
<laughs> Muszę sobie przypomnieć, jak to dobrze smakuje. No.
Jakbyś miała w ustach jajka.
No.
Dosłownie. Dagmara stwierdziła, że chciałaby dzisiaj w nocy zaszaleć nieco bardziej. Nie tylko zakosztować jaj, ale także... Pokażę wam sok. Ona jest fanką 420.
Co?
420 ml.
Czemu wszystko mi o tym przypomina?
Pokaż, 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 pokaż. Cola.
Kola la la la.
Piña colada. Nie, cola, cola.
Kola!
Ty, ale piña colada to jest ananas i cola?
Do dna Coca-Cola la. Nie słuchałeś nity.
Czy piña colada nie ma coli? Nie, to jest colada co innego właśnie.
Kolada to ma być kukulada. <laughs>
<laughs> Teraz jest mi głupio.
Coca-Cola. Pachnie jak fasolki.
Pachnie jak fasolki. Te takie fasolki z tym cukrem takim kwaśnym w środku.
Te co,
Te kerszery takie.
jak kerszery?
Do kraj, kreś, kriś, harek. Nie były takie kresher.
Tak, te niemieckie fasolki takiej wielkości, gdzieś takie...
Tak pachnie. O, jak to ładnie wygląda. O, la cola, cola.
Nawet się pieni jak kola.
Jak fasolki.
Ej, to jest dobre.
No jak fasolki.
Smakuje jak hop cola.
Nie! <laughs> Ja przepiłem hektolitry hopkoli i to nie smakuje jak hopkola.
Ja też.
Hopkola smakuje. Mi kiedyś hopkola smakowała. Dużo jej piłem. A pewnego dnia tak jakby zmienili coś w składzie i było takie...
Jeszcze jeden taste test.
Nie. To ma być ponoć
Extreme Sour Ogór. <laughs> Dobra, to nagramy to do mnie na Instagrama.
A wiecie, pod jakim względem te chipsy to najgorsza rzecz, jaka mi się ostatnimi czasy przytrafiła? Otóż obudziły we mnie pewne wspomnienia, których wy też byliście świadkami. Bo zanim się pojawiły te vlogi, był jeden odcinek, gdzie rzeczywiście robiliśmy odcinek razem z Dagmarą, gdzie testowaliśmy różne ciekawe smaki różnych produktów. Nagraliśmy tego dnia dwa odcinki. Finalnie drugi odcinek się nigdy nie pojawił. Ja wiem czemu. I dlatego zacząłem robić vlogi, a niekoniecznie tego typu materiały jak tamten, chociaż chciałbym do tego wrócić. Jednak jest jedna półka w jednej z tych szafek, dokładniej tutaj, która mocno mi przypomina o tym, co się zdarzyło i to już w sumie w zeszłym roku, bo chciałem ruszyć po prostu z grajdołkiem, żeby robić coś trochę innego na oczyszczenie umysłu. Jak otworzymy sobie szafkę, to górna półka jest nie do pokazywania, bo tam są jakieś alkohole jeszcze z Sylwestra. Natomiast tutaj możecie zobaczyć na przykład ultra kwaśnego, najbardziej kwaśnego ogórka, 10 zł. Miód eukaliptusowy. To się nie zmarnuje, to na pewno zjem. Lentilki, czyli czeska wersja Smartisu, bardzo smaczne cukierki. Tutaj jakaś Pepsi, nie wiem jaka, pewnie z jakiejś żabki czy czegoś. Jest Almdudler, który także czekał na tą serię. Co jest najgorsze, że akurat ta butelka Almdudlera, czyli najwspanialszej rzeczy, jaka się zdarzyła człowiekowi od czasu, kiedy człowiek powstał, jest przedatowany. To pewnie nie jest przedatowane, to jest gorąca czekolada, ale przykładowo mam różne smaki coli. A taka data boli. Mam też dużo kofoli. Ślepo wierzyłem w to, że uda nam się zrobić odcinek. Ja wiem, to brzmi naprawdę absurdalnie. Odcinki z kosztowania różnych rzeczy, żeby to nagrać, żeby to zmontować, żeby to w końcu opublikować. Ktoś, kto na co dzień na przykład nie wrzuca filmów do internetu, nie wie, ile czasu potrafią takie małe pierdoły zabrać. Ciężko jest to bardziej zoptymalizować, a zarazem to nie zajmuje aż tak dużo czasu, żeby na przestrzeni wielu miesięcy czegoś takiego nie zrobić. I niestety jest, tak wam szczerze powiem, bardzo często dużo rzeczy wychodzi z mojej inicjatywy. Nie mówię, że jest wszystko w 100%, ale bardzo często rzeczy wychodzą z mojej inicjatywy i jakby przykładowo, jak udało mi się wbić 1 000 000 subskrypcji na głównym kanale, to ja niechcący wręcz zrobiłem live'a, kiedy to jakby wybiła ta liczba, bo nie spodziewałem się, że to zdarzy się tak bardzo szybko i między innymi w czasie tego live'a, który jest na głównym kanale, odpakowałem parę rzeczy, które mnie mocno ciekawiły, które zamówiłem właśnie do takich wspólnych odcinków, które chciałem razem nagrywać. Chciałem zrobić taką trochę kontynuację czegoś, co robiłem z Madzionką, czyli 5 minut z Madzionką i ziemniakiem, ale żeby zrobić to z jakimiś smakołykami akurat z Dagmarą. No ale jak widać, to nie do końca chciało wyjść, jak widać, albo raczej nie widać. Jest wiele innych rzeczy i aspektów, których nie mogę poruszyć, bo dotyczą mocno prywatności, nie do końca mojej. Mimo że bardzo mocno się uzewnętrzniam na tych vlogach, to staram się jednak zachowywać tą etykę, by to, o czym mówię, dotyczyło mnie i nie dotyczyło osób Trzecich, dodatkowych, żeby nie wchodzić w czyjąś prywatę, kiedy ten ktoś nie chciałby sobie na to w jakiś sposób pozwolić. No ale też trzeba pamiętać, że na przykład Dagmara to ona też żyje w tym świecie internetowym i w ogóle cała historia naszego poznania, też warto by było o tym kiedyś opowiedzieć. Dlaczego finalnie występujemy czasami razem przed kamerą, z czego to wynika, z czego się zaczęło, jakie było moje nastawienie. Może kiedyś trzeba będzie zrobić taki odcinek tłumaczący to wszystko, bo nie ze wszystkich rzeczy, w którą stronę co poszło, jestem po prostu zadowolony. Uważam, że wiele rzeczy poszło nie tak, jak trzeba. Jestem w takim etapie życia, kiedy trochę mocniej sobie zdaję z tego wszystkiego sprawę. Ale kiedyś może wyjdę na prostą i kiedyś może pewnego dnia po prostu zacznę żyć jak człowiek, a nie tylko z głową zafiksowaną na YouTube'a, na działanie, na robienie, bo póki co tak to trochę wygląda. Już od wielu lat marzę o takiej trochę normalności z kimś. A tutaj rzekłbym, że jest tego taka marna namiastka. W sensie mówię o całej takiej mojej własnej ludzkiej egzystencji, ale wiecie co, nie ma co więcej w to wchodzić. Myślę, że to jest fajny temat, żeby go w przyszłości poruszyć. Dzisiaj nic więcej w vlogu się nie pokazuje, bo dzisiaj większość dnia to spędziłem z komputerem ze śmietnika, z którego odcinek, jeśli się jeszcze nie pojawił, to się pojawi już wkrótce, bo jesteśmy na etapie kończenia go. Czy chcesz coś powiedzieć?
Dobranoc.
Dwa inne filmy, które warto zobaczyć. I miejsce na subskrybujkę.